Ja sobie nie wyobrażam, że osoby, które mają jakiś wizerunek swój, nie wykorzystują tego w sposób pozytywny. Do pomagania też trzeba dojrzeć. Ja do tego dojrzałam chwilę po 30, ale dojrzałam w taki sposób, że po prostu naprawdę zajęłam się tym naprawdę. Nie tylko tak, żeby mieć poklask, żeby wrzucać zdjęcia właśnie i się czymś chwalić, ale to było realne zaangażowanie, realna pomoc, realny czas, który został na to poświęcony.
Trochę to jest tak, że dostajemy od naszych sympatyków, od naszych widzów dawkę uwagi. Zatrzymują na nas wzrok przez chwilę dłużej. Możemy to zdyskontować i myślę, że powinniśmy to robić, korzystając z tego właśnie, co dostajemy od widzów, tę chwilę uwagi, to zatrzymanie na chwilę wzroku na nas, bo wtedy łatwiej jest dotrzeć. Zostaniemy może trochę łatwiej wysłuchani niż inna osoba z ulicy.
To po prostu trzeba widzieć drugiego człowieka, usłyszeć i wyczuć, czego potrzebuje. Czasami tylko uśmiechu, czasami dotknięcia, pogłaskania. A jeżeli jeszcze mogę zbierać pieniądze dla hospicjum, w końcu trzeba uwierzyć w siebie i pójść w ludzi i pomagać. A to jest piękne. Pomagać.
Pięknie jest coś dawać i widzieć w oczach osoby, którą się obdarowuje, tę wielką, wielką radość.
Pomaganie nie byłoby takie prawdziwe i tak satysfakcjonujące, gdyby nie fakt, że również ty musisz za to zapłacić. Pierwsze spotkanie moje z dzieckiem chorym na SMA to było później dużo, dużo myślenia na ten temat, dużo odreagowywania. Tak samo jak pierwsze moje wejście na oddział dziecięcy onkologiczny, kiedy jeden chłopiec biegał w tej z powrotem, to było przy okazji współpracy z Fundacją Tomka Osucha, świętej pamięci, z Fundacji Spełnionych Marzeń. Kiedy jeden chłopczyk biegał w tej z powrotem po korytarzu, ja powiedziałem, nie biegaj tak, on mówi, muszę, bo jutro mi obcinają nogę. I to było coś, z czym sobie zupełnie nie poradziłem. I tym ważniejsza i tym więcej waży ta pomoc, im bardziej to nas kosztuje. To też chyba nie jest złe. Musimy się z tym zmierzyć za każdym razem, kiedy pomagamy, ale nie radzę się tego bać, bo nie warto.
Często mówi się, zarzuca się czasem, że znani ludzie robią to z powodów, tam, żeby zdobyć popularność i tak dalej, a ja za każdym razem powtarzam, że tak nie jest, że bardzo często aktorzy, artyści, ludzie, którzy się angażują w tą pomoc, są po prostu ludźmi wrażliwymi, często przewrażliwionymi, ale w związku z tym, że są właśnie przewrażliwieni, że są wrażliwi, to dlatego naprawdę nam krzywda ludzka i ludzie, i sytuacje, gdzie jest potrzebna pomoc, naprawdę są bliskie naszemu sercu.
Po pierwsze jest to obowiązek, po drugie jest to olbrzymia przyjemność. No myślę, że bez pomagania nie jesteśmy wystarczająco dobrymi ludźmi. Jakieś takie mam poczucie, że to nas rozwija, to jest wymiana energii, to jest coś, co jest koniecznością. A jeszcze ostatnie czasy uświadomiły nam, że bez tego w ogóle nie poradzilibyśmy sobie w trudnych sytuacjach.
Kiedy musimy pomagać razem zewrzeć szyki, żeby działać na rzecz wspólnego dobra, no daje nam do myślenia i daje nam jakby taki dowód na to, że pomaganie jest po prostu konieczne, konieczne. To jest warunek naszego przetrwania.